Witam się z wami trzy razy P Minecraft w grze Battlefield Heroes w pierwszym odcinku rodem z Battlefield Heroes. Co to jest za gra? Mm, sami zaraz się przekonacie, ale według mnie po prostu jest to bardzo pozytywna i humorystyczna gra, w której musimy zabijać się, no co to, co tu można lepiej robić w Battlefieldzie. Ehm, dobra. W tą grę grałem kiedyś, nie wiem, z dwa tygodnie, trzy. Chciałem do niej powrócić, dzisiaj sobie ją pobrałem i zacząłem grać. Mam trzeci poziom komandosem, bo tu są klasy, klasy czy profesje. Jest komandos, żołnierz, jeszcze jeden chyba, taki co ma automatyczne działko. Mm, dobra. Co mi się podoba w tej grze? No naprawdę jest fajna muzyczka, pozytywny, pozytywny nastrój, ale co mi się nie podoba? Pierwsze, co możemy sobie wybrać tryb gry, czyli wejście do jakiegoś serwera gry. No gry. Nie możemy to sobie wybrać sami, tylko losuje nam. Losuje nam mapę, losuje nam tryb, czyli deathmatch, bohater wzgórza. Mm. Czemu nie możemy? Bo tu trzeba kupić. No ale na razie nie. Mało w to gram, więc pokażę wam, jak to wygląda. W pierwszym odcinku trochę będę mówić o tej grze. No dobra, wchodzimy do gry. To też mi się podoba, że jest fajny ten mm, kursor. Biegniemy sobie do tyłu. Dobra. Wioska zwycięstwa. Co to za mapa? Muszę ją ogarnąć. Aha, tak, fajna mapa. E, tak, jakie mam bronie jako komandos? Mam nóż, snajperkę. E, ten, na, pod trójką jest, nad trójką znaczy się jest umiejętność znikania na moment. Można to później ulepszać, że dłużej. Granat rzucę. Dynamit, przepraszam. Tak łatwo z tym rozwalić pojazdy, zaraz wam pokażę. Apteczkę i umiejętność, która zapala użytkowników, czegoś takiego. Dobra. Wciągnę się w rozgrywkę. I spróbuję kogoś zabić, bo tu jest... Jako początkowy gracz może mieć ciężko, ale tylko przeciwko dwóm gramy, to spróbuję tu raczej się czymś przejechać. No właśnie, to był Jeep. Tak, w samej grze są dwie frakcje, czegoś tak, Roy, Niemczuchy i Amerykanie, o tak. Sorry za rasizm.
Lol, <laughs> co to było właśnie? Mogłem go z noża. Ja jestem Amerykaninem. Teraz chciałem zabić Niemca, tak? Deutschlandowca, ale nie wyruchał. Lol, lol, lol. Ło. Teraz się już nie dałem. Jeden na jeden. Nie? Jeden na jeden, tak. O właśnie, to jest właśnie umiejętność. Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę jechać, ja. Jedź, jedź pan, jedź pan. Ciężko tu kogoś z tego zabić, bo trzęsie jak... Trzęsie. Ja, puść mnie. Co on tu kombinuje, koleżka? O, jaką ma umiejętność, nie wiedziałem tego. Aha, przyspieszyłem. Właśnie to jest ta y, trzecia klasa, y, profesja, o której wam nie mówiłem. To jest właśnie ten, co ma działko. Eee. Fajne to są dźwięki. Grafika też niczego sobie taka... No taka fajna. Nie można się do niej doczepić. He. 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 Hop. He. Spróbuję tu kogoś wypatrzyć. O, coś dostałem. A, spadochron. Dobra. Coś tu jedzie? Kurde, no niefajną rozgrywkę trafiłem. To nie ode mnie zależy, tak jak wam mówię, nie można wybierać, ale tylko to przeciwko dwóm gramy. Może są tacy dobrzy, ale nie. Nie piszę poziomu. Jakaś kikusz, kuszka. Kikuszka. Mm, o, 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 o. No lo, taki urok grania. Kikuszka mnie zabiła. Urok grania komandosem. Lepiej się zakampić gdzieś i z daleka coś zbijać. Właśnie tu też się zdobywa posterunki, flagi. Tu jest nasza. Musimy zdobyć. Mm, tam, pójdziemy. Ja tak chodzę, nikogo nie miałem znaleźć, a oni tu na pewno zdobywają flagi. O, jest tu znaczy ten piąty poziom. Ja zaraz, wydaje się na to, żeby teraz wbijał poziom. Kurde. Jak? Ale w niego wpieprzył. Jedź, jedź pan, jedź. Będę brał cię. Brał cię. Jedź, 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 dawaj. Puść mnie, puść mnie.
O kurde, jaki... Szkoda, że nie ma tego prawidłowego przycisku, tak jak w T S ie, że odpowiednie badacze. Tylko jest takie, o takie coś. A prawym nic się nie dzieje. Nic się nie robi. Zawsze... Zawsze nacisnę przez przypadek. Ciekawe, czy tak naprawdę mnie widać, czy nie widać, jak to założę. To zawsze mnie ktoś strzeli. Strzeli. Mam pierwszą snajperkę, to jest... No nie za... Powala... Nie, nie powalająca broń. Nie jest taka. Ale każdy ją ma, więc nie można... Nie można narzekać. Lol, w kogo nie... Za późno dołączyłem do imprezy. Są, są tu gdzieś punkty do... O lol. O, <laughs> dobrze, że ja mam snajperkę, wiecie. Takie coś, a nie... Gdzie? Przeładowanie. To jest ten plus. Słyszę kogoś? O. Kule fajnie latają. Też mi się podoba. Czemu nikt nie dołącza? Uuu, ten S H V siedemset siedemdziesiąt siedem. Koksi. Nie, czekaj, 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 czekaj. Wiedziałem. Co ty kombinujesz? Nie ma przecież garażu. A, po niemieckie. Jedź. Kurde. O, Stefan. Jaki to jest... Ło, jaki cud. O, mam światło poziomie. Wygraliśmy. Ja. Proszę się słuchać, jak skandują wszyscy. Ja, no i się wyciszyli. Zrobiłem. Aha, teraz będę mógł chyba... O, jeszcze gramy jedną mapę. Tylko żeby więcej ludzi weszło. A jak nie, to chyba ja zmienię mapę. sześć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden. No czemu jest ich tylko dwóch? Mogę jakoś przejść. A nie, bo ja jestem tylko Amerykaninem mogę być. No właśnie, no nie. To jest właśnie to, że nie ma tych listy serwerów, nie można dołączyć, tylko...
Tak dalej pójdzie, to skończę ten odcinek i dopiero w następnym to bardziej ogarnę. Jakiś lepszy serwer. Jak teraz mogę wyjść z tego, nie dołączając tutaj? No tak chyba. Dobra, to spróbujemy jakiś inny wybrać. Jeszcze jakąś inną mapę. O właśnie, i mogę sobie teraz umiejętność podnieść. Pokażę wam, jak to się robi. Mam takie kilka umiejętności. To mam, chyba sobie ten, na obrażenia zwiększa. O trzynaście, a teraz będzie o piętnaście, dobra. Podniosę to. Na następnym poziomie będzie o siedemnaście. Dobra, gramy. Niektóre aspekty gry sprawiają ci trudność, wypróbuj zastosować w głównej stronie samouczek. Nigdy nie samouczku. Próbując od razu na żywca się nauczyć wszystkiego. Żeby wypaliła ta mapa, bo tamta była naprawdę nieciekawa. Aha, właśnie to jest... Uuu. O, tu mam tu swoją jedną taką pozycję ulubioną. Co to za mapa w ogóle? No ale... Aha, aha, jest, dobra. I teraz pokażę wam, jak używam tej umiejętności. Raz. Sześć. I widzieliście, ile dodałem? czterdzieści pięć. A tak to bym zadał mm, cztery, piętnaście, czy jakoś tak. Zależy, czym dalej, tym więcej się dodaje. Ale już go prawie dziabnąłem. Tylko był lepszy, bo tu mają lepsze te smakosze. Jest tam jeszcze. Lol, specjalnie się skrył. Uuu, headshot. Ju, jeden na zero. Właśnie tu nie ma deadów, tylko dwadzieścia cztery sekundy. Na hardcora, na hardcora, na hardcora. Dobre, jest dobrze. No szybko, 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 szybko. Uwaga, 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 jest! Ależ to dobre. Już jest dwa, dwa na... Aha, właśnie. Lol, lol, wstawaj, gamoniu! Aaaa. No i koniec. Dobra.
To sobie pograłem. No ale jak, bez kitu, cztery minuty i dziesięć sekund, jedenaście. Nic, no. Jakby nie ja, to by było jeszcze więcej. Czwarty poziom. Jeszcze jeden H P, dobra. Ulepszę jeszcze. O, zajączek, ale nie wiem jak u was, ale u mnie śnieg na Wielkanoc to nie wygląda. Ale jutro jeszcze śmigus dyngus to chyba będzie to ciekawie wyglądało. Dobra. Mm, moje rzeczy, umiejętności. I jeszcze raz to ulepszę. Co? Nie stać się na to. Co mu się stało? Aha, bo ja dostałem V... W, aha, no tak, bo... Hero Points. Używanie do rozwijania umiejętności. Używane do kupowania przedmiotów w sklepie, tak. Następnym razem pokażę wam, jak to. Może ktoś kupię. I pogramy dalej. Więc żegnam wszystkich i co najważniejsze, życzę wszystkim bardzo udanych i wesołych świąt.